Cześć, witajcie z tej strony Mati1212, a to jest gra My Talking Tom, taki fajny kotek. Tylko się urodziłem 1990. Denis. No nie wiem, zrobimy nową grę. Tak. Zrobimy nową grę. To jest słodki kotek. O, ale słodziak. No to ja jestem głodny. Chodźmy do kuchni. Daj mi food, daj mi jedzenie, żeby nie był głodny. Już nie jest głodny, bo widzicie, że ma już 100 jedzenia. Teraz ja chcę siku i idzie. Chodźmy do bathroom, czyli no do łazienki. O, i teraz fajna muzyczka. O, jak się do niego puka, to też. I teraz trzeba iść do living room, czyli takiego życiego, takiego salonu. Teraz trzeba go pogłaskać. Teraz on musi iść do tego. Teraz chyba sen, bo będzie się wyświetlał. No to jak go nazwiemy? Trzeba pomyśleć. Okej, a więc znalazłem już imię, Robercik. O, już ma drugi level, bardzo fajnie. Jesteśmy jakieś ubrania. Zaraz zobaczymy sobie, co to jest. O! Dobrze, mam 400 pieniędzy. Nie będę, nie chcę tego mieć. Dobrze, niech on się idzie wysikać znowu. Nie wiem, czemu on jest taki. Cały czas muszę chcę siku, może po tej. Może po tej truskawce. Nie wiem. O, frytki teraz chcę zjeść. Spoko, zjedz. Dobrze. Teraz idziemy sobie pograć. Okej, czyli mamy grać, żeby zdobyć coinsy. O, to jest bardzo fajna gra. Go Up. Przecież mamy My Talking Angela. Też nią będę grał. Uuu, ale prawie blokowało. I teraz mamy to. Dobrze. Czemu głosu nie ma? Ładnie. Dobrze. Prosto i make. Te czerwone to znaczy, że one znikają po jakimś czasie.
Nie, nie idę tam. Na razie nam bardzo fajnie idzie. Już 10 mamy 10 tysięcy. 11. Ale prawie. Dobrze, jest, złap się. I pyk. Wow. To było te dziwne. Skacz. Ładnie. Dobrze. Ciekawe, jaki wynik mi się uda zdobyć. O, ale zrobiłem. Dobrze. Myk. I myk. Wow. Dobrze. Oj, nie mogę widzieć tego momentu. Dobrze. Idziemy tu. I pyk. Jest. Muszę się rozejrzeć, gdzie tam jest u góry te... O! Prawie dajesz. Jest. 150. Wow. Nie wiedziałam, że na maście tak ładnie to uda zrobić to. Dajesz. Tak, ładnie. Bardzo ładnie. Idzie na bardzo ładnie. Uuu. Mało brakowało. Nie będziemy grali znowu. Co to? 30 zdobyliśmy. No to sobie pogramy jeszcze w coś innego. Planet Hop. Też jest bardzo fajne. O, tutaj trzeba akurat skakać. Trzeba mieć te wprawę. O Boże, niechcący to dotknąłem, przepraszam. Gramy sobie znowu. W każdą grę będę dawał jedną szansę. Jak słączę, to taka jakby grawitacja jest. O, widzieliście to? Tak jakby grawitacja jest. O, zobaczcie. Jak leci prosto, to on leci w tą stronę. Ajajajaj. Dobrze, ile? 4 monety. To może jeszcze pogramy sobie Hit the Road. Tam, tutaj się, jak widzicie, już jeździ autem z Angelą i Tomem. Oj, nie to chciałem. O, to właśnie. I jeszcze lepsze turbo. Me.
No. Jedziemy, jedziemy. Oj. Przepraszam, że was bardzo, bardzo, no, bardzo długo odcinków nie było, ale no wiecie, trzeba się uczyć i w ogóle. Drugi most. Jest na razie fajnie. 24, mieliśmy przed chwilą 10. Już nam idzie bardzo szybko. O! Zapatrzyłem się. Zobaczyłem się na licznik monet. To może sobie kupimy coś. Ile mam pieniążków? 510 i kolejny level. Tak jest. Ładnie, ładnie. Co to jest? Uuu, lubię tą bardzo czapeczkę. Teraz idziemy sobie. Cały czas reklamy mi się wyświetla. Idziemy się przebrać. Nie wiem, co mu kupimy. To to. I to może co, jakieś okulary albo... Nie, okulary do niego nie pasują. Przesunę sobie to. O. Chyba to różowe, bo nie mamy nic innego. Zieloną czy niebieską. To jaką weźmiemy? O, bardzo ładna. To dobrze. Co tutaj jeszcze możemy robić? Możemy kupować jedzenie. Na przykład tutaj są potki, czyli na przykład jak jest na przykład Robercik, czyli mój Robert, czyli ten kot, o, Robercik, chce, jak chce mu się spać, jak teraz, to można kupić mu za 50 tą potkę tego energii, nie? Później to nie wiem, co to jest. Removes extra food. Chyba że jest. Nie wiem właśnie, co to jest. Naprawdę nie wiem. Max Potion, czyli więcej staty mu rosną. A to Abu Potion, że idzie w górę, na przykład teraz my jesteśmy mali i później będziemy już dorośli. Teraz Baby Potion. Kurde, nie wiem, po co mówię potion, przepraszam. Czyli no wracamy do rozmiaru dziecka. No i tutaj dalej. Tutaj mamy jakieś jakby śniadaniowe, o. Kupijmy sobie trochę jedzonka.
O, proszę bardzo. Niech nasz Tomek sobie zje. O nie, co to? No, jest głodny 1%, ale niech sobie to zje. Dobra. To co? Idzie spać. A to co to jest? Uuu. Oj, no i jesteśmy na minusie. Pogramy sobie jeszcze jedną gierkę i będę kończył ten odcinek. Gdzie to jest? Gdzie to jest? W co tu sobie pograć? No to chyba w to, bo tutaj się najlepiej zbiera. O, albo to też jest bardzo fajne. Czyli 2 do 2 do 4. Trzeba dodawać, na przykład jak tutaj się dodaje 4, to ma się 8. O, widzicie? O, ale nam teraz wyszło. 64. Dobrze, na razie nam bardzo dobrze idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Teraz w tą stronę. Dobrze. Ciężkie. Teraz mam 1280. O. 28, ładnie. Czekaj, czy możemy coś kupić do tego? O, trzeba mieć 8 level, to nie. No to co? Ja swojego Robercika.
Robercika. Jak coś, to możecie pisać, jaką może się nazywać. A tak, to ja będę już z wami żegnał. Myślę, że ta gra będzie wam się podobała. Będę jeszcze więcej gier. I bardzo przepraszam was za tą dużą przerwę, ale musiałem się bardzo uczyć do szkoły. I na razie mam bardzo ciężko, bo są wakacje i wiecie, co jest. No to co, ja się z wami żegnał. Cześć.